Geographic proponuje wyprawę na poszukiwanie wspaniałego skarbu z Nimrud, złota i klejnotów o wadze stu siedemdziesięciu pięciu funtów. Jego losy pozostają nieznane od wielu lat. Na skutek wojny i grabieży Irak utracił wiele dóbr kultury. Czy skarb z Nimrud również zaginął bez śladu? Wyruszymy na niebezpieczne poszukiwania. Zejdziemy do krypt. Odwiedzimy starożytne miasto Nimrud. Podczas poszukiwań czekają nas liczne niespodzianki. Zaginione skarby Iraku. dziewiętnastego marca dwa tysiące trzeciego roku z zapartym tchem oglądałam wiadomości o walkach w Bagdadzie. Byłam tam w połowie lat dziewięćdziesiątych, ale nie byłam przygotowana na taki widok. Trzy tygodnie później do stolicy Iraku wjechały amerykańskie czołgi. Zamiast obrazów zwycięstwa pojawiły się obrazy chaosu. Na ulicę wyległo tysiące ludzi. Amerykańska trzecia Dywizja Piechoty nie była przygotowana do opanowania sytuacji kryzysowej w mieście. Przez osiem dni wojsko nie mogło powstrzymać grabieży. Rabowano wszystko. Nie było nic świętego, nie oszczędzono nawet zbiorów muzealnych. O grabieżach pisały gazety na całym świecie.
This is the crime of the century because the one who looted things from the museum, they did not loot them from our museum.
To zbrodnia stulecia, bo ci, którzy splądrowali muzeum, okradli naród iracki.
They did not loot them from the uh, Iraqi people.
Okradli całą ludzkość.
They, they stole these things from the whole mankind.
Jestem w Waszyngtonie.
The Department of C T V.
Przybyłam na spotkanie z Jasonem Williamsem, który pokaże mi film o jednym z największych skarbów świata, który zaginął piętnaście lat temu w Iraku.
I'm very well. Come on, I have some tapes to show to you. All right. This is what we're here to look at. And what we have this
So this is the infamous treasure of Nimrod, huh?
To skarb z Nimrud.
is the infamous treasure of Nimrod, indeed. So this is the actual moment of discovery back in nineteen eighty-nine of the tomb of Queen Yabayan, six hundred years before Cleopatra.
Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty. Moment odkrycia grobowca królowej Jaby. Żyła sześćset lat przed Kleopatrą.
These queens were the Cleopatras of the Assyrian world.
Tu chowano asyryjskie Kleopatry, królowe i księżniczki.
One of the world's greatest treasures, hundred seventy-five pounds of golden artifacts.
To jeden z największych skarbów świata. sto siedemdziesiąt pięć funtów złota i dzieł sztuki.
And it's kind of a mystery, you know, where is it? Who possesses it today?
Nikt nie wie, co się z nim stało.
Rumor has it that, you know, these things were melted down after the first Gulf War.
Krążyły pogłoski, że przetopiono skarb po pierwszej wojnie w Zatoce Perskiej.
There's even a rumor that they were given by Saddam Hussein to one of his mistresses.
Były również plotki, że Saddam Hussein ofiarował go jednej ze swoich kochanek.
We really don't know precisely where they are.
Nie wiemy, gdzie jest skarb.
So to Baghdad.
To Baghdad indeed.
Trzeba jechać do Bagdadu, oczywiście. Po trzech tygodniach od zajęcia Bagdadu szukam skarbu z Nimrud.
To ryzykowna wyprawa. Musimy pokonać ponad siedemset kilometrów w skrajnie trudnych warunkach. W drodze towarzyszą nam śmigłowce. Wjeżdżamy prosto do Bagdadu. Byłam tu siedem lat temu. Dziś to zupełnie inne miasto. Niebezpieczeństwo czyha za każdym rogiem. Nadal wybuchają pożary. Są jednak i oznaki zmian. Miasto powoli wraca do życia. Pojawiają się nowe widoki. Znikają stare. Saddam Hussein stracił władzę. Co stało się ze skarbem z Nimrud, klejnotem w koronie Iraku? Najpierw zatrzymujemy się w Muzeum Narodowym. Tu ostatni raz wystawiano skarb. trzynaście lat temu. Nie jestem sama. National Geographic wysłało do Iraku zespół doświadczonych archeologów. Kieruje nim Henry Wright z Uniwersytetu Michigan. Zadaniem archeologów jest ocena stanu zbiorów po wojnie i podjęcie odpowiednich działań. Czas nagli, bo z całego kraju docierają informacje o plądrowaniu zabytków. Najpoważniejsze straty poniosło muzeum w Bagdadzie. Przed wojną mieściło unikalne zbiory, ważne nie tylko dla Iraku, lecz dziejów całej cywilizacji.
In this museum, we have objects and material from about half a million years.
Są tu obiekty z okresu obejmującego pół miliona lat.
You could witness the beginning of carving uh, statues, you could witness the beginning of pottery, then the beginning of the civilization, the beginning of social life.
Początki rzeźby, początki garncarstwa, cywilizacji, życia społecznego.
You could witness all that in this museum.
Było tu wszystko, a teraz brakuje części zbiorów.
And now parts of that are missing.
Danny George przepracował w muzeum dwadzieścia pięć lat. Pilnuje zbiorów. Ekipa National Geographic jako jedna z pierwszych zobaczy zniszczenia.
A lot of slides from this room scattered all over, and uh, they broke in, just went in, broke the doors.
Wędrujemy po zdewastowanych pomieszczeniach.
They came with hammers and everything.
Wdarli się, wyłamali drzwi. Przyszli z młotkami. Ucierpiały również główne sale wystawowe.
The other one is gone, and some of these rosettes are gone.
Druga głowa zniknęła.
For me, this was the hardest moment in my life, to see such pieces that I loved so much.
Przepadły rozety. To była jedna z najtrudniejszych chwil w moim życiu. Widziałem, jak niszczą moje ukochane zabytki, przedmioty, które napawały mnie dumą.
And I was always proud of these pieces of art of mankind that we had them here.
Do dziś mi serce krwawi na ich wspomnienie.
I really felt that I had a sharp cut in my heart, and I feel, feel bleeding till now, really.
Pracując według planu opracowanego podczas wojny w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, personel muzeum dołożył wszelkich starań, by ochronić skarby. Pracownicy usunęli część przedmiotów z wystawy. Niektóre jednak były zbyt ciężkie. Przedsięwzięto wszelkie środki ostrożności.
See, it's so interesting that this room, this is the Assyrian room, there were already sandbags and a lot of the pieces were already covered in foam before the war even started.
W tej sali z zabytkami asyryjskimi już przed wojną były worki z piaskiem. Wiele przedmiotów pokryto gąbką. Nie doszło jednak do wybuchu pocisku, którego kuratorzy obawiali się najbardziej. Największe szkody wyrządzili łupieżcy.
The head is a saleable item, but why to do this?
Głowę można sprzedać, ale dlaczego to zrobili?
This is just sheer vandalism.
To czysty wandalizm. Donny uważa, że wojsko amerykańskie nie jest bez winy.
I talked to the man who was here when the looters were outside the premises of the museum.
Rozmawiałem z człowiekiem, który był w muzeum, kiedy przed bramą zgromadził się tłum gotowy do grabieży.
And he ran to American tank and he begged them to just to move the tank to protect the museum.
Podbiegł do amerykańskiego czołgu i błagał o ochronę muzeum. Ale żołnierze odpowiedzieli, że nie mają rozkazów.
But simply they said, we don't have orders.
Donny George oskarża żołnierzy o to, że pozwolili na bezkarną grabież. Ich dowódca, kapitan Jason Conroy, inaczej ocenia sytuację.
And uh, Coilist. Uh,
Ludzie mówią, że nie zadbano o ochronę muzeum.
There are people who say that not enough was, was done to protect the museum, that perhaps a tank or more should have been posted outside of the museum to protect it.
Uważają, że można było ustawić czołg przed wejściem. Jak pan to skomentuje?
How do you respond to that?
um, I mean, we were fighting a, a, a battle just to seize the intersection at the time.
Toczyliśmy wówczas walkę o skrzyżowanie.
I mean, one tank, there's no way one tank could have come in here and held this ground.
Jeden czołg nie utrzymałby pozycji.
There were Saddam Fedayeen in all the buildings around here, Special Republican Guard soldiers and Ba'ath Party militia with uh, anti-tank weapon systems, R P Gs, and A K forty-sevens shooting from all these buildings in this area.
Żołnierze Saddama byli we wszystkich okolicznych domach. Ze wszystkich budynków strzelali żołnierze Gwardii Republikańskiej i milicja wyposażona w broń przeciwczołgową i karabiny.
There are no signs of forced entry, no tool marks uh, of any kind.
Nie tylko żołnierze trzeciej Dywizji zadomowili się w muzeum.
All along here we found um, parts of A K forty-sevens, uh, magazines, uh, spent cartridges, and the like.
Pułkownik Matt Bogdanos to mistrz boksu, koordynator działań, zastępca prokuratora okręgowego na Manhattanie.
That is just now she can get up on the tank.
Nie jest zwykłym żołnierzem piechoty.
Come on, chicken.
Wait, wait, hold on.
Oh, God. That's great, isn't it?
Yeah. <laughs>
Shukran? No, one. Shukran. Oh, you go to him.
Matt nadaje się idealnie do powierzonej mu roli, bo ukończył również filologię klasyczną na Uniwersytecie Columbia. Muzeum, w którym przechowywano skarb z Nimrud, to miejsce przestępstwa.
An individual fired an R P G at, uh, the tanks.
Zadaniem Matta jest rozwiązanie zagadki.
This is the top level of the Children's Museum.
Actually, a well-chosen firing position.
As, as it is.
Do jego obowiązków należy stwierdzenie, co zginęło, zawiadomienie służb celnych oraz Interpolu i odzyskanie zabytków. Starannie dobrani współpracownicy mieszkają w muzeum razem z elitarną jednostką służb granicznych. W pierwszych doniesieniach prasowych pojawiły się informacje o stu siedemdziesięciu tysiącach zaginionych przedmiotów. Matt stwierdził, że to nieprawda.
So have you determined what has been stolen?
Wiadomo już, co skradziono?
Yes, we've determined certainly from the public galleries we're walking through now, we have determined as conclusively as we can that there were forty-six items originally missing from the public galleries.
Stwierdziliśmy ponad wszelką wątpliwość, że z sal dostępnych dla zwiedzających zginęło czterdzieści sześć obiektów. Dotychczas odzyskaliśmy dziewięć. Nadal brakuje trzydziestu siedmiu.
Nine of those have been recovered to date, so there are thirty-seven items still missing from here. Thank you. It's only 'cause my other shirts are dirty.
Thank you.
Matt jednak nie zamierza zakończyć poszukiwań. Wie, że obraz zniszczeń jest niepełny.
Please be careful, you are stepping on potentially thousands of years of history.
Ostrożnie. Stąpamy po tysiącleciach historii. Wchodząc do zniszczonej sali, wkraczamy w czasy biblijne.
Oh, absolutely.
To szczątki jednego z najważniejszych zabytków – złotej harfy z Ur.
This was in the restoration.
Znaleziono ją w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym w starożytnym mieście Ur. Wandale zniszczyli harfę i ukradli głowę byka, która ją zdobiła.
A beautiful piece, uh, inlaid gold and ivory. As you can see, it is now in, in several parts.
Harfa była inkrustowana złotem i kością słoniową.
The head itself is a copy.
Teraz jest w kawałkach. Sama głowa to kopia. Matt dowiedział się, że oryginalna głowa zniknęła wiele lat temu. Nie wie jednak, że ostatni raz widziano ją razem ze skarbem z Nimrud, zaginionym w tajemniczych okolicznościach. Lista zadań Matta ciągle się wydłuża. Zniknęły klejnoty koronacyjne Iraku. Matt potrzebuje naszej pomocy, by je odnaleźć.
Here we have pictures of the treasure of Nimrud.
To zdjęcia skarbu z Nimrud. Zwiedzający mogli podziwiać te przedmioty w Muzeum Bagdadzkim. Od trzynastu lat nie wiadomo, gdzie się znajdują. Nie wiemy, co się stało ze skarbem.
The whereabouts of this treasure right now is not definitively known.
Clear, that's absolutely correct.
To prawda. Otrzymaliśmy informację, że od jesieni tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku skarby mogą się znajdować w podziemiach Banku Centralnego. Kiedy Matt zaproponował wspólną wyprawę do podziemi, zdecydowaliśmy się bez namysłu. Jest prawie czterdzieści stopni ciepła. Upał się wzmaga, ale trzeba włożyć kamizelkę.
So wait, do you want to take our vehicle?
And get us as far as he can get to the vaults that he believes has the stuff.
W Bagdadzie nie zapanował jeszcze spokój.
So let's roll.
Cel wyprawy – iracki Fort Knox.
Which building did you come to? Okay. Okay.
Nasz przewodnik widział skarb z Nimrud jako jeden z ostatnich. Jest pracownikiem muzeum. Przewoził go do banku. Bank ucierpiał podczas wojny. Czy skarb przetrwał? Każdy krok jest zdradliwy. Wszędzie stalowe pręty i odłamki szkła. Są też pieniądze. Setki tysięcy nadpalonych dinarów przypominają, że Saddam Hussein miał tu swój prywatny bankomat. Drogę torują nam Matt i Steve Mocsary. Nasze poszukiwania okazały się bezowocne.
Well, we've hit a dead end in our search. We hear that the treasure of Nimrod is here in the Iraqi Central Bank, but all that's left is every, this charred building and all this Iraqi money.
Dowiedzieliśmy się, że skarb z Nimrud jest w podziemiach banku. Ale zobaczyliśmy tylko spalony budynek i pieniądze.
We're at the bottom of a stairwell, and as you can see, there's a big flood.
Jesteśmy na klatce schodowej.
So one of the most important treasures in history could be down there.
Widać, że krypty są zatopione.
But for us today, this is where our search ends.
Może w tych podziemiach spoczywają największe skarby ludzkości, ale musimy zakończyć poszukiwania. To bardzo trudne zadanie, nie tylko z powodu wody. Bank centralny to również kwestia polityczna.
Sure, sure the vaults are underground level.
Potrzebny jest czas. Planując kolejne działania, wyruszam z producentem Jasonem Williamsem, archeologiem Tonym Wilkinsonem i Markiem Altawilem na wyprawę do miejsca, gdzie znaleziono skarb. Kiedy przygotowujemy się do podróży, nadchodzą złe wiadomości.
One of our fixers spoke with an accountant at the bank yesterday who says that Saddam didn't only take money three days before the war, he also took the treasures of Nimrod from the uh, vault.
Jeden z naszych pomocników rozmawiał wczoraj z księgowym z banku. Otrzymał informację, że na trzy dni przed wojną Saddam zabrał pieniądze i skarb.
That is a real total disaster, that is.
To prawdziwe nieszczęście. Nawet pokonany Saddam Hussein nie daje za wygraną.
They don't take it in the day. They coming, look at it and go.
Nie zabrali skarbu za dnia, weszli, popatrzyli i odjechali.
And in the night, ten big truck take these things out of this bank.
Przyjechali nocą ciężarówką i wywieźli wszystko z banku. Według Halima były dyktator żyje.
And where is Saddam?
Gdzie jest Saddam?
<laughs> He's devil.
To diabeł.
He's everywhere.
Jest wszędzie.
When you've got the gold itself, you've got leverage, because he can use that against the world community to bargain his way into an advantageous position.
Złoto to instrument nacisku. Można zapewnić sobie lepszą pozycję.
Pogłoski ponaglają nas do działania. Może inni złodzieje kradną dzieła sztuki w miejscu, gdzie znaleziono skarb. Wyjeżdżamy ze stolicy. Mijamy pozostałości wojny. Wojna i okupacja to codzienność tej części świata. Trzy tysiące lat temu potęga wojskowa również pozwalała utrzymać władzę. Dlatego Saddam Hussein chętnie przybierał pozę starożytnego wojownika asyryjskiego. Biblia nazywa Asyrię ziemią spływającą krwią. Armia asyryjska zajęła niegdyś cały Bliski Wschód. Dotarła do Judei i niemal zniszczyła Jerozolimę. Przez trzysta lat Asyria była supermocarstwem, którego stolicą było miasto Nimrud. Jechaliśmy tu z Bagdadu pięć godzin, ale było warto.
Beneath me is the Palace of Nimrod, which was built in the ninth century B C, and the tombs of four Assyrian princesses are there, and that is where the treasure of Nimrod was found.
U moich stóp leży pałac Nimrud, wzniesiony w dziewiątym wieku przed Chrystusem. Tu znajdują się groby królowych i księżniczek asyryjskich. Tu znaleziono słynny skarb. Przewieziono go do Bagdadu ponad dziesięć lat temu. Nimrud jednak nadal przyciąga rabusiów. Ostatnio w Londynie sprzedano asyryjską płaskorzeźbę za dwanaście milionów dolarów. Archeolog doktor Muzahim Mahmud nadzoruje pracę w Nimrud. Głos mu się łamie, kiedy mówi o grabieży.
Yeah, yes. This pieces was looted.
Te obiekty skradziono.
Thieves attach our uh, guards and by using uh, weapons stolen these pieces.
Złodzieje atakują naszych strażników i kradną zabytki.
So this entire piece was stolen?
Skradziono cały ten fragment?
Yes, covered this place.
Pokrywał to miejsce.
They could just pull it out and ease it out.
Mark i Tony przystępują do pracy.
Yeah, so, you know, that it doesn't
Sporządzą dokumentację zniszczeń spowodowanych nie tylko grabieżą, ale i długoletnim zaniedbaniem.
in terms of motive.
Dowodów nie brak.
If you want to know how serious these looters are, just look at the spent bullet casings here.
O determinacji złodziei świadczą puste łuski.
They're prepared to risk their lives, come in, have a gunfight, and you can see a bullet hole piercing the cuneiform text.
Rabusie ryzykują życie. Są gotowi do walki. Widać dziurę po pocisku w piśmie klinowym.
So that has taken off a whole range of the cuneiform text there over an area about five centimeters by five centimeters.
Zniszczono duży fragment tekstu o wymiarach pięć na pięć centymetrów.
The shootout also involved the door. You can see the bullet holes in the door.
Ostrzelano również drzwi. Zostały w nich dziury po pociskach.
Złodzieje zjawili się o północy z bronią i narzędziami do odłupywania płaskorzeźb. Ruch obudził strażnika śpiącego w przyczepie. Próbował odstraszyć intruzów, strzelając w powietrze. Zasypał go grad kul.
Then next thing you know, about five minutes later, he noticed some guys coming from up there, and they started shooting him from that area of uh, the courtyard.
Pięć minut później zauważył wychodzących mężczyzn, którzy zaczęli strzelać do niego z dziedzińca.
So at that point, he was out of bullets.
Zabrakło mu pocisków. Musiał zrezygnować.
So he had to leave.
Na szczęście wiele zabytków jest w doskonałym stanie. To pamiątka świata zaginionego tysiące lat temu. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym zespół archeologów irackich dokonał pierwszego z licznych zdumiewających odkryć. W ciągu trzech sezonów odkopano miejsca pochówku królowych i księżniczek Nimrud. Znaleziono bransolety, kolczyki i koronę z litego złota o łącznej wadze stu siedemdziesięciu pięciu funtów. Pierścień nadal zdobi nagą kość palca. Bransoleta obejmuje kości ręki dawno zmarłej królowej. To przedmioty o niezrównanej wartości historycznej i artystycznej. Dla Marka i Toniego to tylko krótki postój na szlaku stanowisk archeologicznych w północnym Iraku.
Because you've got the Great Court there.
About the other ones, so we got the, we got them all right.
Pozostała część ekipy National Geographic ciężko pracuje na południu kraju. Mark i Tony zostaną w Nimrud. My musimy natychmiast wracać do Bagdadu. W mieście wrze. Nasze poszukiwania skarbu z Nimrud mogą zostać przerwane w każdej chwili. Zaskakuje nas rozwój wydarzeń. Otrzymaliśmy pozwolenie na wypompowanie wody z podziemi banku.
We've been given the authority to pump the uh, bottom level of the bank.
Wynajęliśmy potężną pompę. Wkrótce rozpoczniemy pracę.
So we've rented this massive pump, and it's going to begin very soon.
To niełatwe. Pompy okazały się zbyt wielkie. Wymieniamy je na mniejsze, poręczniejsze. Po kilku falstartach pracujemy. Niewiele brakuje. Ciągle sprawdzamy poziom wody, ale prace postępują nieznośnie wolno. Zapada noc. Pompy nadal pracują.
Żołnierze pilnujący banku zaczynają nowy dzień. Operatorzy pomp również. Sprawdzamy postępy prac.
They pumped for a couple of hours and we just wanted to see if the water had actually gone down.
Pompowali kilka godzin. Chcemy sprawdzić, czy poziom wody się obniżył.
Water level, you know, you know, it's, it's established its own level, so.
It has risen.
Now this was under the water and now it's exposed.
Gdzieś jest przeciek albo ktoś otworzył zawór i celowo zalewa podziemia. Może przedostaje się woda z rzeki.
So it could be river water coming in.
Uh, it could be, we don't know.
To prawdopodobne.
It's not good news.
Pompowaliśmy dwie godziny i poziom wody spadł do zera.
So we pumped for two hours and we have reduced the water level by zero.
Poszukiwanie skarbów w banku jest równie trudne jak odzyskanie zabytków skradzionych z muzeum. Pułkownik Matt Bogdanos jednak może mówić o szczęściu.
Here, no. It doesn't need six months.
Just tell us about some of these.
Sure.
To moje ulubione przedmioty.
Here we have some of my, my absolute favorite pieces. This is late sixth millennium B C, roughly seven thousand years old.
Mają około siedmiu tysięcy lat.
This one here, it's an Islamic period piece, four B C as well.
Odzyskano już ponad tysiąc zaginionych obiektów.
And you see that beautiful little design.
A niektórzy rzekomi rabusie okazali się dobroczyńcami.
It's one of the earliest freestanding statues, a Sumerian piece.
Celowo wynieśli z muzeum cenne przedmioty, by uchronić je przed grabieżą.
This was, this is back also.
How did you get these back?
Jak je odzyskaliście?
Each and every one of these came back through individuals either coming up to the gate or someone coming to the gate and telling us they knew a friend, and we'd get them to return these items to us.
Ludzie podchodzili do bramy i mówili nam, że ktoś ma te przedmioty i chce je oddać. Prace postępują nie tylko w muzeum. W banku czeka nas najtrudniejsze zadanie. Jeden z irackich operatorów pomp otworzył studzienki i zakręcił wszystkie zawory. Udało się. Wody się cofają. Opróżniliśmy bank z sześciuset pięćdziesięciu tysięcy galonów wody. Nareszcie, po długich zmaganiach, widać drzwi do skarbca. Nie mamy jednak pewności, że skarb z Nimrud tam jest. Dwa dni przed bombardowaniem miasta do banku przybył syn Saddama Husseina z czekiem in blanco podpisanym przez ojca. Nocą powrócili jego ludzie. Nie wiadomo, ile złota zabrał ze sobą Saddam. Wywiózł osiemset milionów dolarów gotówką. Czy wziął również skarb z Nimrud?
Docieramy do ostatniej przeszkody. Za stalowymi drzwiami jest krypta, w której spodziewamy się znaleźć skarb. Wstęp jest monitorowany. Akcję rejestruje tylko jedna kamera. W końcu drzwi się otwierają. Szybkie spojrzenie na salę. Widzimy skrzynie muzealne. Brak wyraźnych uszkodzeń. Kłódki są całe. Czy skrzynie kryją skarb z Nimrud? Nasza kamera uwiecznia wyjątkową scenę. Otwarcie skrzyń wymaga wysiłku. Najpierw twarz kobiety. Dalej sztaby złota i złoty hełm. Podniecenie rośnie. Oto głowa byka ze złotej harfy z Ur. Pierwszy raz od początku wojny w Zatoce Perskiej widzimy skarb z Nimrud. Dwie wojny i późniejsze zagrożenia nie pozbawiły złotych przedmiotów blasku. Kunsztowne misy. Naszyjniki. Ciężkie bransolety lśnią, jakby przed chwilą opuściły kowadło złotnika. Wreszcie, jako zwieńczenie tej wspaniałej chwili, korona królowej Asyrii. Skarb zostanie wystawiony w Muzeum Bagdadzkim jako symbol chwały starożytnego państwa. Opracowanie Telewizja Polska. Tekst Dorota Gostyńska. Czytał Piotr Borowiec.